Wczoraj natchniona przez moje przyjaciółki postanowiłam jakby otworzyć nowy <laughs> rozdział mojego życia youtuberskiego. Wczoraj fantastycznie moja znajoma napisała, że jadła śniadanie z Marzeną. To była taka inspiracja, bo powiedziała, że oglądała moje filmiki i być może nie mówię o fajnych rzeczach, ale jednak poprawił jej się nastrój. Pozdrawiam Cię, Karolina. Karolina to jest osoba, z którą, to jest wspaniała kobieta, którą poznałam na warsztacie. To był warsztat kobiet kochających za bardzo, dla kobiet kochających za bardzo. Poszłam tam poznać autorkę książek Nałogowa Miłość i nie ukrywam, że to był bardzo ciekawy warsztat. Jako terapeuta poszłam podglądać drugiego terapeutę. Bardzo duża inspiracja. Bardzo, bardzo, bardzo. Ale jakby koło tego, że inspiracją była pani prowadząca, to poznałam wspaniałe kobiety. Zawsze przebywanie z kobietami daje taką energię, taką siłę, taką moc kobiecą, której nie da się, tak wiecie, w życiu codziennym zdobyć. Po tym warsztacie, jak zresztą po większości warsztatów, zawsze się utrzymuje z jakąś jedną, może dwoma osobami znajomość, krótszą, dalszą. Mam też przyjaciółkę, już teraz mi została tylko jedna. Po pierwszych moich doświadczeniach z psychologiem, z psychoterapeutą, no chyba będzie więcej już niż 15 lat temu. Pozdrawiam Cię też, Lonia. No i po tym warsztacie kobiet kochających za bardzo dziewczyny otworzyły grupę na WhatsAppie i na początku, jak to zawsze, informacje, wow, przeżycia, przemyślenia, doświadczenia po prostu szalały. W ciągu jednej godziny mi się rozładowywał telefon. W tej chwili dzielimy się swoimi doświadczeniami, ale może już nie tak gęsto i energicznie, ale jednak już parę lat ze sobą utrzymujemy kontakt i to jest wspaniałe. Teraz w tej dobie koronawirusa, tak wczoraj nawet do nich napisałam, że strasznie brakuje mi tej normalności, tego, że nie wiem, mogłyśmy się spotkać, mimo że Karolina mieszka nad morzem, że dziewczyny są pozajmowane zawodowo, życiowo. Mogłyśmy się raz na jakiś czas spotkać i sobie posiedzieć i pogadać. W tej chwili tego nie możemy zrobić. Brakuje mi tego normalnego pójścia do kawiarni. Zresztą nie tylko mi, no wszystkim brakuje. Bardzo nienormalne jest, kiedy w kebabie, kurde, musimy bez sensu zamykać miejsca siedzące przed ludźmi, kompletnie nienaturalna sytuacja. No ale no cóż, no takie życie jest. Karolina jest osobą, z którą po tym warsztacie pojechałyśmy do Izraela, tak po prostu, wiecie, ad hoc, ona miała ochotę, ja zawsze marzyłam o wyjeździe do Izraela, to było moje odwieczne marzenie i dzięki Karolinie mogłam je spełnić, bo ona była i tłumaczką, i przewodniczką, ogarniała wyjazdy. Ja tak naprawdę w wyjazdach dopiero raczkowałam z różnych względów. Więc to był taki, wiecie, wspaniały wyjazd. Myśmy się nagadały, niby różnica wieku, różnica w ogóle wszystkiego, a myślę sobie, że tam się zadziało coś ważnego. W ogóle Izrael jest czymś takim miejscem, do którego zawsze bym chętnie wróciła i no, dla mnie to było olbrzymie przeżycie. No i Karolina wczoraj tym wpisem, że zjadła śniadanie z Marzeną, zainspirowała mnie do tego, żeby zrobić taki, wiecie, drugi cykl rzeczy pozytywnych. Pamiętam, jak zaczynałam swoje różne terapie i przeżycia z psychologią, z terapią i tak dalej, to jakby pracowałam na dwóch jakby etapach. Pierwszy etap to jest dramaturgia, tragedia, mechanizmy, psychologia. I drugi to był Ewa Foley, Louise Hay, rozwój, pozytywne, inspiracja, wdzięczność, fantastyczna energia, tak? Coś, co dało mi dzisiaj, to co dzisiaj mi tak ładnie pracuje, że ja do wszystkiego podchodzę tak, wiecie, no, luźniej, że moje wewnętrzne dziecko się bawi, jak się może bawić, to się bawi. Zaraz właśnie będę wyciągać świąteczne ozdoby z szafy i zawiozę do kebaba, wieczorem będziemy przystrajać, tak? Także chciałabym, żeby śniadanie z Marzeną było takim drugim cyklem, równoległym, tak? Czyli takie tam Marzeny Pawlikowskiej, to będzie takie, wiecie, trochę wymądrzanie się, a raczej przedstawianie mechanizmów, łączenie faktów, analizy, trochę socjologii, trochę psychologii, trochę wiedzy. A śniadanie z Marzeną, no to będą właśnie takie, wiecie, dziwne pogadanki rozwojowe, tak? Od tego, jak się chwalicie, co o sobie dobrego myślicie. W tamtym czasie pamiętam, że moją olbrzymią inspiracją była książka pod tytułem Język Wyzwolenia. Wyszukam ją z powrotem i co jakiś czas będę Wam podrzucać tematy, bo to była książka dla mnie fenomen, bo ja ją czytałam 6 lat, <laughs> nie dlatego, że nie umiem czytać, tylko że tam jest coś takiego, że na każdy dzień jest rozpiska Są różnego rodzaju przemyślenia, afirmacje, fajne rzeczy. I nie ukrywam, że ta książka bardzo mi, bardzo mi wiele układała w głowie, bardzo wiele dawała mi inspiracji do rozwoju własnego. I to był taki moment, kiedy ja sobie rano to przeczytałam. Zawsze jakoś tak, wiecie, przed wyjściem do pracy ja sobie to przeczytałam i ja sobie o tym rozmyślałam cały dzień. Czasami w bardzo sytuacjach nerwowych, a było ich wtedy dużo w moim życiu, to ta książka, to przeczytanie tego jakby takiego, nie wiem, przekazu, motto na jeden dzień, odrywało mnie, ale też jakby dawało mi różnego rodzaju fajne przemyślenia, motywację do czytania jej następnego dnia. I uwierzcie mi, że przez te 6 lat ja chyba razem ze mną ta książka rosła, albo ja rosłam razem z tą książką, bo przez 6 lat ją czytałam i za każdym razem skupiałam się na czymś innym. Czyli na przykład czytałam niby to samo, ale na przykład w całej stronie dzisiaj za każdym razem znajdowałam coś innego. Najpierw mnie interesowało zdanie z początku, potem ze środka, potem z końca. Ja też wtedy bardzo udzielałam się, jeśli chodzi o takie właśnie warsztaty rozwojowe. Mnie to bardzo fascynowało. Chodziłam do Ewy Wojdyło na wykłady. Chodziłam na różnego rodzaju warsztaty, wykłady, zajęcia. Poznawałam wszystko, co się da. Dlatego też dzisiaj moja wiedza jest taka, wiecie, z każdego źródła coś. Ja lubię sobie łączyć, lubię robić sobie analizy i chciałabym w tym śniadaniu z Marzeną pokazywać Wam, jak się cieszyć, za co być wdzięczną, jak się rozwijać, jak życie może być wspaniałe, mimo że czasami bywa trudne. Więc jeżeli będzie trudno, to biegniemy do takie tam Marzeny Pawlikowskiej, a jak będzie cudownie, a mam nadzieję, że będzie cudownie, to jemy śniadanko z Marzeną. Strasznie mi się to, Karolina, spodobało, co wczoraj napisałaś i też fajne było to, że na koniec podsumowałyśmy to, że jedna powie coś, druga powie coś, a trzecia zje śniadanie z prezydentem. Więc będziemy jeść śniadanie z prezydentem. Taki żarcik. Będziecie Państwo jeść śniadanie, czy będziecie wy jeść ze mną śniadanko. Ja odkopię tą książkę i będę sobie ją teraz czytać po latach chyba 10 na nowo i jestem już strasznie ciekawa, bo to wiecie, to powstało oczywiście wczoraj, u mnie to jest standard, że jest pstryk, coś mi tam w głowie, pstryk <laughs> i ja już sobie pracuję, tak? Już moja asystentka pracuje nad miniaturką.
Ja już dzisiaj kamera rano wrzucona do torby i jedziemy z tym koksem, tak? No ja tak mam, nie wiem, czy to ADHD, czy co to jest, ale strasznie mnie wczoraj zainspirowała Karolina i te śniadania to była taka odpowiedź na to, co już i tak mi krążyło po głowie, bo ostatnio też usłyszałam, że mój filmik to są trudne tematy. Tak, to są trudne tematy i brakowało mi tej drugiej nogi. Mam drugą nogę. Pierwsza to będzie trudne tematy, przemoc, bo ja z tym pracuję cały czas. Ja pracuję z DA, DDD i będę o tym mówić, bo to są mega ciężkie, ale mega trudne i wspaniałe tematy. I druga noga, też dla DDA i DDD i dla wszystkich innych, to jest pokazanie, jak dobrze żyć. Jak żyć w dobrostanie, tak? W dobrostanie, w dobrobycie, w dostatku, tak? Bo tu takie tam Marzeny Pawlikowskiej to tak trochę będzie pokazywało tą sferę braku. Nie mam tego, nie mam tego, nie mam tego. Takie mechanizmy, takie mechanizmy, takie. A śniadanie z Marzeną będzie pokazywać dobrostan, fajny czas, wdzięczność, przede wszystkim wdzięczność, tak? Ja bardzo cenię wdzięczność, bo ona przerzuca mnie z braku do dostatku, więc nawet tak czasami zdarza się, że mam jakiś bardzo trudny czas, a przecież zdarza się, żyję na tym świecie, zdarza się, że mam jakąś trudną sytuację, jakąś sytuację, która wymaga, nie wiem, jakiejś energii. Zawsze wtedy wrzucam, za co jestem wdzięczna, zawsze wtedy szukam, co ja w tej sytuacji pozytywnego mogę wyciągnąć, co ta sytuacja ma mi dobrego pokazać. Nie skupiam się na tym, że ojeju, jeju, jeju, już w ogóle nie ma wyjścia i tragedia. Tego nie, tylko przerzucam się na śniadanie z Marzeną i myślę sobie tak, co ta Marzena może dobrego sobie z tego wziąć? No i ta Marzena czasami siedzi i szuka, i szuka, i szuka, i szuka. Czasami pójdę sobie na warsztat, czasami ktoś mi rzuci jakieś zdanie, czasami gdzieś coś usłyszę i jest takie, wiecie, jak do tego pomysłowego Dobromira. Tidą! I jedziemy. I ja to będę Wam przekazywać w śniadaniu z Marzeną. Strasznie jestem ciekawa, jak to nam wyjdzie. Chciałabym, żebyście pisali, dzielili się jakąś informacją, podrzucali swoje przemyślenia, bo nie ukrywam, że jeżeli dostaję jakąkolwiek informację zwrotną czy zapytanie, to bardzo się cieszę, bo to znaczy, że gdzieś to, co robię, Może się komuś przydać. Ja nie mam, wiecie, pomysłu, że ja tu będę świat zbawiać, ale jak jedna osoba skorzysta z tego, co ja tutaj ględzę, <laughs> no to super, dla mnie jest super. Wchodząc w ten zawód też tak myślałam, że chciałabym pomóc jednej osobie. Na szczęście pomagam wielu osobom, ale ta jedna jest zaliczona, tak? Także śniadanie z Marzeną zapraszam, postaram się to robić w miarę codziennie. Nie wiem, czy mi się to uda, nie chcę niczego obiecywać, bo wiecie, że ja jestem chaos chodzący. Tylko cicho nie mówcie mojemu wspólnikowi, bo to on ma być tym chaosem. Ja postaram się nagrywać. Pewnie będę częściej nagrywać z domu, bo teraz pracujemy wszyscy w domu. Co też jest, wiecie, fajne i niefajne. I będę chyba też troszkę pracować nad tym, żebyśmy nie popadli w marazm na tym śniadaniu z Marzeną, marazm życia online'owego. Marazm, kiedy siedzimy sami jak palce czasami w tym domu i tylko pracujemy przed tym komputerem i pracujemy, i pracujemy. No dobrze, chyba więcej nie będę Was zamęczać. Zapraszam na śniadanie z Marzeną. Codziennie nie wiem, czy będzie, ale zaglądajcie. I takie tam Marzeny Pawlikowskiej i śniadanie z Marzeną. W zależności od nastroju, jak Was coś dręczy, szukajcie odpowiedzi w filmikach na takie tam Marzeny Pawlikowskiej, bo z reguły na większość rzeczy wcześniej czy później znajdziecie tam odpowiedź. Ja idę jakby trochę takim znanym sobie torem, czyli wiem, co w terapii się sprawdza, jakie wykłady są fajne, przydatne, które są pomocne. No po tylu latach to już sobie zrobiłam jakiś taki rodzaj, wiecie, przeglądu <laughs> sytuacyjnego, więc to będzie tutaj. A jeżeli jesteście w fantastycznym czasie albo potrzebujecie, żeby Wam podnieść energię i wibracje i w ogóle humor, to zapraszam na śniadanko. Gotować nie będę. Na razie, bo jeszcze gdzieś z tyłu głowy mam jakiś taki, wiecie, mały pomysł, ale to jeszcze chyba wymaga jakiegoś, nie wiem, przygotowania. I kto wie, może będziemy robić śniadanko. Ostatnio zaczynam gotować. Nie wiem, ja nie wiem, co tu się dzieje. Wiem tylko, że chcę Wam bardzo przekazać, że ta ścieżka rozwoju, ścieżka fantastycznego życia jest dla Was. I ja w tej chwili właśnie otwieram Wam furteczkę do tej fajnej ścieżki i będziemy sobie razem nią podążać. Na ten moment wszystkiego dobrego życzę. Jutro jest weekendzik, niedługo święta, więc bądźcie dla siebie wspaniali. Pozdrawiam. Wszystkiego dobrego. I być może jutro zapraszam na śniadanie z Marzeną.